W polskiej polityce pojawiają się postaci, które natychmiast przyciągają uwagę mediów i opinii publicznej, ale nieliczne z nich wywołują tyle kontrowersji, co Kierwiński. Określany przez niektórych jako minister chaosu, stał się symbolem nieprzewidywalności i dramatyzmu w polskiej scenie politycznej. Jego działania, wypowiedzi i decyzje wywołują falę komentarzy, memów i debat, które rozprzestrzeniają się w mediach społecznościowych niczym błyskawica. Ale kim naprawdę jest Kierwiński i dlaczego zyskał taką reputację? Od początku swojej kariery politycznej Kierwiński wyróżniał się stylem działania, który trudno porównać do innych polityków. Jego podejście można określić jako impulsywne, często kontrowersyjne, a zarazem skuteczne w zdobywaniu uwagi opinii publicznej. To człowiek, który nie boi się publicznych starć ani medialnych prowokacji. Każde jego wystąpienie w Sejmie czy w mediach jest analizowane pod kątem słów kluczy i gestów, które mogą wywołać falę komentarzy, zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. To właśnie dzięki takiemu podejściu zyskał przydomek ministra chaosu. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów jego działalności jest umiejętność tworzenia sytuacji, które zaskakują nawet jego własnych współpracowników. Kierwiński potrafi wprowadzić napięcie w każdej debacie, zmieniając dynamikę spotkań i decyzji politycznych. Nie jest tajemnicą, że wielu posłów zarówno z jego partii, jak i opozycji przyznaje, że trudno przewidzieć jego kolejne posunięcie. To sprawia, że każde jego wystąpienie jest nie tylko medialnym wydarzeniem, ale też prawdziwym testem strategicznym dla całego Sejmu. Jednak reputacja ministra chaosu nie ogranicza się tylko do spektakularnych wystąpień. Kierwiński jest znany z niekonwencjonalnych metod działania w zakresie legislacji i polityki wewnętrznej. Potrafi wprowadzić projekt ustawy w ostatniej chwili, zmieniając jego treść w taki sposób, że wymaga natychmiastowej reakcji ze strony innych posłów. W ten sposób tworzy presję, która zmusza do podejmowania decyzji w szybkim tempie, co nie zawsze jest komfortowe dla reszty parlamentu. Niektórzy komentatorzy wskazują, że właśnie dzięki temu zyskał miano polityka, który wprowadza polityczny chaos jako narzędzie taktyczne. Media społecznościowe są kolejnym polem, na którym Kierwiński błyszczy. Jego konta w mediach społecznościowych śledzi tysiące osób, a każde jego oświadczenie czy komentarz natychmiast wywołuje lawinę reakcji. Polityk doskonale zdaje sobie sprawę z siły internetu i potrafi wykorzystać go do budowania własnej narracji. W jego przypadku każdy tweet, post czy wideo może mieć strategiczne znaczenie zarówno dla jego wizerunku, jak i dla całej partii. To nie przypadek, że w sieci pojawiają się memy, cytaty i komentarze odnoszące się do jego najbardziej kontrowersyjnych decyzji. Kierwiński stał się postacią kultową w świecie politycznego internetu, który nie zawsze jest łaskawy, ale na pewno jest wpływowy. Jego działania często wywołują reakcje również w kontekście międzynarodowym. Kierwiński stał się postacią, której działania są monitorowane przez zagraniczne media, zwłaszcza w kontekście polityki europejskiej i relacji międzynarodowych Polski. Jego nieprzewidywalność sprawia, że nawet sojusznicy nie zawsze wiedzą, czego się spodziewać.
To unikalna sytuacja w polskiej polityce, gdzie zwykle można przewidzieć reakcje poszczególnych ministrów czy posłów, a Kierwiński wydaje się działać według własnych zasad, które czasem zaskakują wszystkich. Nie można jednak ignorować skuteczności jego działań. Choć chaos wydaje się być jego znakiem rozpoznawczym, wielu ekspertów zauważa, że Kierwiński potrafi wykorzystać sytuacje kryzysowe na swoją korzyść. To polityk, który nie tylko reaguje na wydarzenia, ale potrafi je przewidzieć i odpowiednio je wykorzystać. Jego strategia polega na tym, aby kontrolować narrację i wpływać na decyzje innych, często zmieniając dynamikę wydarzeń w sposób, który trudno przewidzieć. Niektórzy krytycy twierdzą, że takie działanie może wprowadzać chaos w życie polityczne kraju, ale z drugiej strony wielu obserwatorów zwraca uwagę, że jest to forma aktywnej polityki, która wymusza na innych reagowanie i podejmowanie decyzji. Kierwiński nie pozwala, by sprawy toczyły się według ustalonego schematu. Jego obecność zmusza wszystkich do elastyczności, a to w polityce często okazuje się kluczowe. Podsumowując, Kierwiński to postać wyjątkowa w polskiej polityce. Jego styl, który niektórzy nazywają chaosem, w rzeczywistości jest efektem przemyślanej strategii, umiejętności wykorzystywania mediów, presji parlamentu i przewidywania reakcji zarówno krajowych, jak i międzynarodowych. Jego działania wywołują kontrowersje, przyciągają uwagę opinii publicznej i zmieniają dynamikę sceny politycznej. Jedno jest pewne, w świecie Kierwińskiego nuda nie istnieje, a każdy dzień w Sejmie może przynieść niespodzianki, które zaskoczą nawet najbardziej doświadczonych polityków. Patrząc w przyszłość, można śmiało stwierdzić, że Kierwiński pozostanie postacią, która kształtuje polską politykę w sposób nieprzewidywalny i fascynujący. Jego chaotyczny styl działania, choć kontrowersyjny, sprawia, że jest on jednym z najbardziej wpływowych polityków swojego pokolenia. W świecie, gdzie rutyna często dominuje debatę parlamentarną, Kierwiński przypomina, że polityka może być dramatyczna, zaskakująca i pełna nieoczekiwanych zwrotów akcji. Dla każdego obserwatora sceny politycznej Kierwiński pozostaje nie tylko politykiem, ale także fenomenem społecznym, którego działania będą analizowane, komentowane i przedmiotem dyskusji przez wiele lat. Jego wpływ na kształtowanie opinii publicznej, strategii partii i dynamiki Sejmu jest niezaprzeczalny. Bez względu na to, czy się go kocha, czy krytykuje, minister chaosu pozostaje postacią, której nie można zignorować, a jego obecność w polskiej polityce zapewnia, że każdy kolejny dzień w Sejmie będzie pełen emocji, napięcia i nieprzewidywalnych wydarzeń.